Lutowe spotkanie było wyjątkowe pod tym względem, że właściwie to nie mieliśmy za bardzo takich określonych warsztatów, prelekcji. Było tylko jedno spotkanie takie lingwistyczno-biblijne.
Nie jak wiecie, ja z punktu widzenia spotkania mojej wspólnoty mam powiedzieć, że Jezus jest miłością. Nie. Ale kiedy ja się konfrontuję z konkretnym problemem w moim życiu, tak? Kiedy staję przed wyborem usprawiedliwić ten czas, kiedy dowiedziałem się, że nie mogę jechać, kiedy ja staję przed wyborem zamieszkać z chłopakiem przed ślubem albo nie zamieszkać. Jak jestem jeszcze na oazie, to jest wszystko proste. Ale jak już staję przed konkretnym wyborem i serce podpowiada mi coś innego, a rozum mówi coś innego, wtedy to jest, słuchajcie, walka o tę najważniejszą motywację. Wiem, dzisiaj usłyszycie, mogę jechać, nie mogę jechać, staniecie przed wyborem walutowania tego czasu, czy to był czas stracony, czy nie stracony. Tutaj będzie konkretne życie, tutaj, bo wiecie, w teorii to my wszyscy jesteśmy mocni.
To mieliśmy dużo czasu, żeby się zintegrować, jeszcze lepiej poznać
Dobry, witamy Was w Somie. Dzisiaj mamy trochę luźniejsze spotkania ze względu na to, że jest dużo rozmów. Tutaj zobaczcie, integrujemy się przy pizzy. Patrzcie, patrzcie tutaj, tutaj, jak Błaja pięknie tutaj pierwszy raz w życiu robi pizzę. To jest coś pięknego, zobaczcie, jak mu dobrze idzie. To jest jego pierwszy raz. To są moje dwa placki już zrobione. Tutaj Krzysiu, o, Krzysiu chyba pieroga lepi.
To jest specjalny kształt.
Krzysiu robi pieroga. Takiej pizzy jeszcze nie jedliście, naprawdę. Także to będzie super pierogo pizza. Znaczy, to chyba już istnieje, ale nie przejmujcie się, bo ogólnie to będzie coś zupełnie nowego. Mimo że to już istnieje, to to jest inny pieróg pizza.
i pogodzić <laughs> z tym, co nas czeka w przyszłości. I myślę, że to był bardzo wartościowy czas, zupełnie inny niż inne spotkania, ale to też było bardzo wartościowe i potrzebne.
Co?
Nie wpychaj się tutaj.
Ja mam mikrofon, ja mam władzę.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jadę na misję.
Po co? Gdzie? A dokąd? A ile dostałaś czasu?
10 lat.
Ja dostałem tylko rok. Aldonce się nie udało.
Bardziej postarać.
No, niestety. Szkoda.
To było naprawdę bardzo wartościowe spotkanie, chociaż nie należało do najłatwiejszych.
Hey, hey, baby, ha, I wanna love, be my girl.
And clap their hands and come on, girls, ready to slow, let's have it move that singing today. In the land of Fu Manchu, the girls all down to Susie Q. Clap their hands in the center of the floor, they thinking hop to it, I've been here for some time now. I know now that I will be forever in this place. But your voice, it keeps me breathing, forgiving, believing. Maybe someday it will change. Oh no, I'm invisible. But don't see my face, don't see my face, it stays the same. An invisible dress, carry my heart away down low. Feel like I drown in invisible heat. Let me out, please, I care about.
Także był psycholog i te spotkania były na pewno dla nas wszystkich trudne. Myślę, że nie było osoby, która jakoś by tego nie przeżyła mocno. Nawet osoby, które dostały zgodę na wyjazd, bo jednak trudno jest słuchać o swoich słabościach i myślę, że każdy z nas ma bardzo dużo rzeczy do przepracowania jeszcze w naszym życiu. Cała formacja i właśnie to doświadczenie tych testów psychologicznych ma tak dużą wartość, że nawet jeśli ktoś nie ma ochoty jechać na misję, myślę, że to jest bardzo dobre miejsce, żeby po prostu przyjechać, sprawdzić się, poznać nową wizję świata i też nauczyć się dużo o sobie. Tak, już w jednym filmie mówiłam, że w moim sercu bije Afryka. <laughs> Tak, dostałam zgodę na 2 miesiące. Jeszcze zobaczymy gdzie, z kim, jak i w ogóle kiedy. Ja jestem bardzo otwarta na Bożą wolę, ale tak, Afryka... Fajnie by było, jakbym się tam znalazła, ale nie wiadomo. Tam, gdzie będą mnie chcieli, to tam pojadę.